Cześć, ja jestem Piotr, a to jest osiemnasty gameplay z gry Farming Simulator dziewiętnaście. W tym odcinku oczywiście, że to będzie oczywiście ciekawy odcinek, ciekawy gameplay. E, dlaczego w sumie tym Claasem stoję pod sklepem, to właśnie, mm, właśnie trochę widzicie, że trochę mi się ścina. E, dobra, no to fajnie zacząłem ten odcinek, ale przejdę do rzeczy. Czyli tak, e, w tym odcinku zamierzam, w sumie, e, po prostu po pierwsze kupię od razu potrzebny sprzęt do dzisiejszej akcji, a dokładnie mówiąc, e, lawetę oraz, e, s-, mm, widły do palet. E, jakie palety będę przewozić, to zaraz się dowiecie, tylko gdzie ta laweta jest. Okej, tutaj jest, znalazłem ją. E, oczywiście tak, e, w międzyczasie to oczywiście wam mówię, że oczywiście, że e, zainstalowałem ten dodatek, e, z maszynami marki Kuhn oraz Kverneland, e, i też, e, tamten dodatek, e, Borżalt, czy jakiś, e, czy jakoś tak to się nazywa. Dobra, e, kupujemy, e, kupuję to, mm, znaczy kupię to przyczepę marki Fli-, Fliegl, czy jakoś tak, e, dobra, mm, rozszerzenia to nie wiem, e, w sumie z rozszerzeniem wezmę. E, dobra, mm, hmm. Okej. Dobra, to, e, laweta jest kupiona, to teraz, e, jeszcze, e, to teraz jeszcze kupię właśnie te widły do palet, e, tylko gdzie oni byli? Tutaj oni są. To te. E, w sumie koloru nie będę zmieniać, bo po co? Dobra. Mm. Oczywiście, że po tytule odcinka możecie właśnie, e, możecie myśleć, że właśnie, e, po tytule, po tytule właśnie tego odcinka dzisiejszego, e, właśnie możecie się domyślać, że to będę przewozić wapno. I to nie będzie le-, byle jaki transport, bo wam powiem, że oczywiście, ojej, już się zblokowałem. E, bo wam powiem, że oczywiście wapno na mojej farmie już się skończyło. E, bo tam miałem pracownika zatrudnić w poprzednim odcinku, tylko że nie zatrudniłem go. E, ponieważ właśnie nie, e, skończyło mi się wapno. A taki odcinek właśnie chciałem zrobić z transportem wapna, bo jeszcze takiego urozmaicenia nie było. E, więc właśnie kupię tutaj wapno.
I to będzie oczywiście dużo tego wapna kupię na zapas. Mhm. Tylko gdzie te worki byli? Dobra. No, wapno nie jest jakieś te wapno drogie w porównaniu do tego nawozu, bo za dwa tysiące litrów e, worek z wapnem kosztuje czterysta pięćdziesiąt euro. No to e, pieniędzy mam na koncie, jak sami widzicie, bo po sprzedaży kiszonki powiem wam, że dość nieźle zarobiłem. No mogłem trochę jeszcze więcej zarobić, ale tyle myślę, że powinno wystarczyć, e, jeśli chodzi o pole i o nowy kombajn, bo e, no kombajn oczywiście, że zamierzam kupić jakiś nowy e, pole, mm, pole to jeśli chodzi o pole, to wam powiem zaraz. A, mm, e, zaraz, bo e, tutaj trochę źle podjechałem, więc e, e, dobra, to może na samym początku wam powiem, jak takie ładowanie takich worków wygląda. No to oczywiście, że podjeżdżam tutaj z tymi, tylko właśnie, jak e, ktoś, jak nie, jak się nie trafi idealnie, no to wtedy są jakieś błędy czy coś w tym stylu. Dobra, więc ładuję. W międzyczasie to oczywiście, co miałem... O właśnie, jeśli chodzi o te pole, to właśnie zamierzam kupić i zastanawiam się nad kupnem pola numer dwadzieścia jeden. Dokładnie mówię, mówię o właśnie tym obok, na którym aktualnie jest kukurydza zasiana, ale raczej jak kupię, to raczej już ta kukurydza będzie zebrana, gotowa do kultywacji, no do mm, siewu jakiegoś takiego rzepaku czy czegoś tam. Yy, więc właśnie dwadzieścia jeden, dwudzieste pierwsze, mm, znaczy pole numer dwadzieścia jeden zamierzam kupić. Jeśli chodzi o kombajn, to będzie to kombajn Claas, tylko no jeszcze na kombajnem to się jeszcze się zastanowię, ale raczej myślę, że to będzie Claas. Yy, tylko że oczywiście, że w następnym odcinku możecie się spodziewać. Zaraz, gdzie ja jadę? O, już sześć minut odcinka nagram, więc yy, Więc tak trochę to może skrócę, więc trochę tych worków kupię od razu na zapas. W następnym odcinku oczywiście, że możecie się spodziewać wycinki, znaczy nie wycinki, a znaczy karczowania pni i sadzenia drzew, bo to właśnie zamierzam w następnym odcinku zrobić. Dobra, więc trochę kupię tych worków, no nie wiem, może całą paletę zapełnię, znaczy całą tą, to lawetę. Zaraz zobaczymy. Dobra, ile ich kupiłem? O! No to trochę tego będzie. E, dobra, to może wiecie co? Mm, widzimy się, jak te worki tutaj e, mm, ich jakby, no wiecie, jak ich wezmę, załaduję na tą lawetę, bo trochę tych worków kupiłem, a tego wapna będzie oczywiście sporo. No już jak sami widzicie, to właśnie już trochę ciągnik mi skacze, bo, bo obciążnika nie kupiłem, a tamten sprzedałem, co przy tym, yy, przy kupnie tego Claasa. Hmm. I trochę tak wyszło, trochę tak dziwnie, ale dobra. Więc załaduję te wapno jak umiem i widzimy się za chwilę, jak właśnie załaduję te wapno. No trochę tego będzie. Dobra, to jeszcze mm, trzy palety mi się zostało. No i jeszcze trochę kupię tych worków z wapnem. Eee, oraz to będę musiał jeszcze dziesięć worków kupić. Hmm. Dobra, to wiecie co? Eee, zaraz, tylko tutaj jeszcze... Co jest? No. Dobra. Mm. Jakoś to załadowałem tym turem. E, dobra. E, to jeden rząd załadowany, znaczy jeden poziom, no to jeszcze drugi załaduję. Tylko tutaj zapnę pasy. Dobra, mm, to jeszcze tam dwa worki się zostały. No to ile tutaj będę musiał kupić? Tylko tak, żeby na tych pasach to wyszło, to gdzieś tu. Nie, mm, tutaj. Yy, czyli tak, dwa, cztery, sześć, yy, sześć, dziesięć.
Czy mi się coś pomyliło? Zaraz. Ym, skoro tam jeszcze się zostały dwa, no to dwa, tutaj dwa znaczy, yy, cztery, sześć i dziesięć. Dobra. No to jeszcze kupię te dziesięć worków. Yy, te big bagi znaczy. Dobra. No to liczymy. Raz, trzy, cztery. Okej. No dobra, no to widzimy się, widzimy jak y, załaduję jeszcze to lawetę tymi workami. Zaraz, jest na pewno te dziesięć? pięć, dobra, jest dziesięć. No to widzimy się, jak załaduję tą paletę. Znaczy nie paletę, ale lawetę, już mi yy, te wyrazy mi się mylą. Okej, więc właśnie już załadowałem te wapno. Razem jak tych worków policzyć, to naprawdę jest sporo. No, może nie aż tak sporo, ale jeśli chodzi o wapno, to jest sporo. Ponieważ tych worków tutaj załadowałem ponad, no nie ponad, a dokładnie mówiąc dwadzieścia cztery worków wapna. Przy czym w każdym worku mieści się po dwa tysiące litrów wapna, czyli w sumie wychodzi mi mm, właśnie czterdzieści osiem tysięcy litrów wapna. No, trochę nawet i sporo, yy, jeśli chodzi o... Mm, no na pewno te wapno będzie yy, mi starczyć na dość długo, bo wapno trzeba, yy, wapnem trzeba, no wapno trzeba rozrzu-, rozrzucać co trzy, co trzy żniwa, co trzy zbiory. Dobra, więc jedziemy. No właśnie, jak sami widzicie, to właśnie ten Claas słabo daje radę, radę z tym wapnem, z tym transportem.
No, jeszcze jakaś betoniarka tam pojechała. Ech, no tak to właśnie w farmingu jest. Eee, swoją drogą to jeśli chodzi o ten dodatek, o ten z maszynami Kverneland yy, i Q, yy, znaczy nie Kuhn. Ojej, co mi marki mi się mylą, no. No, marka Kuhn też jest yy, praktycznie cała czerwona, więc yy, wszystkie maszyny marki Kuhn prakty-, praktycznie są czerwone, yy, więc właśnie trochę mi to się myli. Mm. Dobra, yy, więcej o tym dodatku to w następnych odcinkach powiem. Yy, dobra, to jeszcze tam od razu, yy, bo tam pracownik czeka, więc yy, od razu tam yy, wrzucę. A, chwila. Yy, bo zapomniałem takiego tego, yy, właśnie, screena zrobić yy, na miniaturkę, więc yy, chwileczkę. Yy, ojeju, ale ciężki ten transport. No mogłem w sumie case'a wziąć, do case'a podczepić tur, ale już no chciałem tym klasem, no to teraz trochę tak dziwnie trochę to jest. Ale dobra. Mm. Eee... Dobra, jakiegoś tutaj screena zrobię. Mhm. Okej, więc zrobiłem screena, ale znaczy minia-, mm, screena na miniaturkę. Yy, dobra, yy, no to tam wezmę do tego pracownika trochę wrzucę tego wapna. No już nie będę yy, po każdym worku yy, tym ładowaczem czołowym yy, tam wsypywać, tylko od razu automatycznie to zrobię. No bo taka opcja w farmingu oczywiście jest, jak nie inaczej. Ojeju. Chwila, bo trochę już tu pojechałem aż za daleko. Dobra, yy, jakoś yy, tutaj wezmę... Yy, ojeju. Mm, chwil, yy, czekajcie, mm, bo... Ojeju. Yy, no co ja tu kręcę, no? Cofać nie umiem, czy co? Dobra, yy, to tutaj załaduję te wapno do tego rozsiewacza.
Dobra. No dobra, to będzie oczywiście już prawie końcówka się zbliża tego dzisiejszego odcinka. Jeśli chodzi o ten odcinek, to dlaczego go, yy, dlaczego go publikuję dopiero dzisiaj, czyli w środę? Ponieważ wczoraj yy, zapomniałem, no zapomniałem w ogóle go nagrać wcześniej, nagrać go, w, yy, nagrać go wcześniej, więc ojeju. Mm, więc właśnie dopiero dzisiaj go nagrywam, czyli w środę. I w środę też, czyli dzisiaj będzie on wrzucony. Tak oczywiście myślę, jeśli... No jak internet mi nie zgaśnie, bo tak czasami mam takie błędy, takie... No znaczy taki problem u mnie występuje, więc... No jeśli chodzi o prędkość internetu, no to wam powiem, że trochę, no nie jest aż jak z Orange, że... Yy, moja opinia jest taka, że po prostu internet jest jaki jest, jaki mam. Ym, więc w sumie... Mm, no więc y, jest jaki mam ten internet. Y, no bo... Nie, może trochę źle coś trochę mi się pokręciło. No to internet mam jaki mam. Jeśli chodzi o prędkość internetu, to wam powiem, że nie jest jakaś super, super ta prędkość, ponieważ no, nie aż tyle, że jeden gigabajt na sekundę, no bo halo. To jest to normalnie około gdzieś tak jeden megabajt na sekundę, czy coś w tym stylu. Ale swoją drogą to oczywiście y, czasami mam taki problem, że czasami internet mi znika na jakiś czas, ale oczywiście, że nie na jakiś długi czas, tylko y, tak kilka godzin czy coś w tym stylu, więc y, myślę, że dzisiaj, czyli w środę, y, zostanie ten odcinek dzisiejszy wrzucony. Mm, no znaczy nie dzisiejszy, a wczorajszy, tylko że wczoraj zapomniałem go nagrać, e, więc trochę wyszło jak wyszło. Tylko jeśli chodzi o parkowanie, no to właśnie, bo chcę tutaj, bo już mi się nie chce tego wapna e, mm, zwalać z tej lawety, tylko gdzieś to lawetę gdzieś tu umiejscowić, tylko właśnie nie, nie wiem gdzie tu, no nie mam za bardzo pomysłu, ale raczej no chcę tutaj przy kurach postawić. Chwila. Bo jakiś dziwny komunikat mi tu się wyświetla, ale dobra, nieważne. Dobra, tutaj jakoś zaparkuję.
Dobra, zaparkuję jak zaparkuję. Yy, Ten pracownika, jeśli chodzi o tego pracownika z tym rozsiewaczem, to go zatrudnę poza odcinkiem, żeby tam rozsiewał na tym po-, na tamtym polu i też na tym. Dobra, no to odczepiam i jeśli spodobał Ci się ten gameplay, zostaw oczywiście łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. No więc do zobaczenia w następnym odcinku, bo w następnym odcinku oczywiście zajmę się wycinką, no znaczy nie wycinką, a, a karczowaniem pni oraz sadzeniem drzew. Więc dzięki za oglądanie i cześć!